Cześć, jestem Maja. Sorry, że teraz nagrywam odcinek, bo słuchajcie, dzisiaj był odcinek pony, ale słuchajcie, pomyślałam, że nagram piosenkę, bo słuchajcie, ktoś mi mówił, żebym dzisiaj nagrała piosenkę. Moja planeta, nie wiem, czy dam radę. Dobra, zaczynamy. Bo słuchajcie, ja miałam do nauki tej piosenki. Dobra, zaczynamy. Moja planeta jest całkiem nie z tej ziemi. Moja planeta nie ma ceny. Moja planeta jest rano niewyspana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. Moja planeta nie spadła tu z księżyca. Moja planeta to tajemnica. Moja planeta raz zimna, raz przegrzana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. SOS to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy. Moja planeta miłości się nie boi. Moja planeta broń rozbroi. Moja planeta zna dobre obyczaje. Moja planeta nam wszystkim dłoń podaje. SOS, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy. Tak, to prawda, ziemia była cierpliwa, ale teraz musi być żywa. SOS, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy. SOS, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy. Dobra, to już koniec tego odcinka. Przepraszam, że taki krótki był, słuchajcie, chciałam tylko zaśpiewać piosenkę. Pa! Jeżeli macie się nauczyć tej piosenki, to wbijajcie na mój kanał i obejrzyjcie ten film. Pa! Posłuchajcie raczej tej piosenki. Pa! Mój utwór. Pa! A chyba w kolejną nie kolejną, tylko w sobotę, w kolejną sobotę będzie moja wymyślona piosenka. Pa!